Cześć. Lakieruję GSX-ra 1000 K78 chyba. Mamy tutaj element tak uszkodzony z lewej i z prawej i pokażę wam takie szybkie cieniowanie bez użycia blenderów. Na takim zredukowanym ciśnieniu, taką metodą kropelkową położymy sobie sreberko i zrobimy też cieniowanie lakierem bezbarwnym. Sporo osób też pyta o to i chyba dużo kłopotu to sprawia. No to ogólnie są ciężkie tematy, żeby właśnie na takim małym, na małej przestrzeni się wygubić. Wygodnie jest mieć na przykład całe drzwi w samochodzie na zgubienie się srebrem. No tutaj musimy sobie poradzić w taki sposób, żeby odratować oryginalne naklejki. Więc zamaskowałem te naklejki i tutaj będziemy aplikować bazę i trochę szerzej po prostu klar. Ten element pójdzie cały w srebro, a jeszcze obok mam element w białą perłę, bo to jest tego samego dwukolorowe malowanie. Więc pokażę wam najpierw aplikację tej białej perły, potem zrobimy sobie cieniowanie. Dobra, pierwszy krok tej białej perły to jest taki biały, zwykły solidowy podkład bazowy, tak? Zakrywam sobie miejsce naprawy. Drugi etap to jest taka bezbarwna zawiesina, taka perła. Czyli nakładamy tam, gdzie wiadomo, był podkład i troszeczkę szerzej, żeby wyrównać po prostu koloryt. Sprawdzamy sobie lampą inspekcyjną, czy wszystko jest równomiernie. Dobrze, zacznę od tego, jakim pistoletem lakieruję. Jest to Airgunsa AZ3 z dyszą 1,3. I tutaj kładziemy jedną pełną mokrą warstwę kryjącą, czyli na takim normalnym ciśnieniu 1,8 bara, 2 bary, pełny materiał odkręcony, szerokość strumienia tak samo. I kładziemy po prostu jedną pełną mokrą i za chwilę drugą, żeby po prostu pokryć podkład.
Srebro, które użyte jest tutaj do tego lakierowania, to jest taki miks srebra grubego, grubego ziarna i bardzo drobnego ziarna, które dość łatwo się można właśnie wcieniować. Nie tworzy tak bardzo łatwo tych takich szarych stref przejścia, no bo to grube ziarno po prostu nam to ułatwia. I tutaj tak samo, to już nie jest to pełna warstwa, troszkę zredukowałem materiał, o tak jak widzicie. Tu kładę taką półmokrą warstwę, starając się nie wchodzić tam po prostu w strefę tego przejścia, żeby ten odkurz po prostu szedł w drugą stronę. I takimi właśnie metodami z zapylania będę sobie tutaj pracował. Musimy pamiętać o tym, że każde wtopienie srebra bardzo blisko krawędzi będzie nam skutkowało tym, że może być po prostu widoczna ta krawędź cieniowania. Więc po prostu tu pierwsze co, pokrywam podkład. Dość szeroko wychodzę sobie. Tu już sobie redukuję ciśnienie na takie bardzo niskie, nawet do 0,8 bara dochodzę.
Desde lo más profundo de mi ser. Pero los celos traen
I sobie tak po prostu pylę. Jakby rozprowadzając się tą mgiełką, jakby ją tak wyrzucając troszeczkę. Widzicie, jakby praca spustu też jest tutaj istotna, także kontrola pistoletu jest no musicie to jakby opanować. Trochę może niefortunne ujęcie w tej chwili, ale no też zapominam czasem o tym, że jest ta kamera. I ją tak właśnie delikatnie, delikatnie wtapiacie, żeby zamaskować to przejście. Chodzi o to, żeby zredukować ciśnienie do tego stopnia, żeby baza była w formie kropelek. Wtedy ona nie tworzy nam tych takich ciemnych bręk. Czyli dosyć dużo materiału musi wypływać, jednocześnie być bardzo niskie ciśnienie. No i ten pistolet też jest w technologii niskociśnieniowej, więc bardzo fajnie nam po prostu tą kroplę układa. Ma też wąski strumień, więc możecie precyzyjnie sobie nim pracować. Może zrobię recenzję, jak będziecie chcieli, tego pistoletu po prostu na osobnym filmie. Tutaj widzimy właśnie efekt cieniowania. Druga strona, to mam na szczęście troszkę łatwiej. Mniejsza strefa napraw, także sobie najpierw krawędź podpylam tak, żeby nie zapomnieć o tym.
Disfruto estar contigo.
O, i tutaj widzicie jakby chmurkę, która nam
Pero la nieve
wtapia. Jakby to tak wrzucacie tą bazę po prostu w to miejsce, nie? Nie jest to na zasadzie takiego pełnego krycia. Po prostu takie 5-6 warstew takich cienkich nam właśnie fajnie to załatwia.
I tu bez użycia żadnego blendera, tak? Po prostu sobie taką metodą kropelkową możecie rozprowadzić na starym lakierze. Problem polega na tym, że właśnie srebro tam, gdzie jest utopione, ładnie się ułoży, a tam, gdzie jest po prostu sucha powierzchnia jakby starego lakieru, ono się będzie układało płasko, to jakby te sreberka, one się położą, dlatego robi nam się ten efekt tej szarości. Tutaj już lakieruję lakierem bezbarwnym, czyli sobie po prostu wchodzę z lakierem bezbarwnym, lakieruję tutaj cały ten element, aż pod samą krawędź i na samym końcu użyję tylko blendera do cieniowania lakieru bezbarwnego, który nam roztopi tą starą powłokę i wtopi nowy lakier.
Desde lo más profundo de
Ale jakby co pierwsza warstwa. To już normalne ciśnienie, tak? Pracujecie sobie tak, żeby ten lakier jak najlepiej ułożyć. Czy tam dwa bary, jak tam kto woli. Wiadomo, czym wyższe ciśnienie, tym struktura lakieru mniejsza. Tutaj lakieruję lakierem Dart Clear Novol i dwie pełne warstwy będą kładzione. Ten pistolet do takiej właśnie pracy nad motocyklami jest mega wdzięczny, no bo SATA ma mega duży jakby strumień. Jest takim działkiem, można by powiedzieć, do lakieru. I przy takich właśnie pracach precyzyjnych wspomagam się właśnie tą Airgunzą, jest bardzo fajny pistolet. W ogóle też polecany do stolarstwa. Już przeżył swoje, ma chyba z 7 lat, także naprawdę dosyć wytrzymały sprzęt. Jak widzicie po kubku, no już zmienił barwy. Nie idzie go domyć po prostu, bo już ma tyle lat. Druga warstwa. Tu już po prostu układacie, trochę spowalniacie tempo ruchu pistoletu, tak, i próbujecie to jak najlepiej sobie rozlać na motocyklach, jednak tam struktura jest bardzo drobna. Dobrze, i teraz już praktycznie użycie samego blendera, czyli jedziecie tylko po krawędziach. I to jest taki produkt właśnie roztapiający starą powłokę i nową. Tworzy wam się takie ładne przejście po prostu. Ułatwia wam to polerowanie. Samo w ogóle lakierowanie motocykli jest dosyć skomplikowane. Jak widzicie, jest tu zabawy, zakamarków, trzeba wszystko domalować, każdą krawędź. Z samochodami jest dużo jakby mniej pracy. Czasem się śmieję, że malowanie tych motocykli to zajmuje więcej czasu jak pomalowanie, nie wiem, drzwi w samochodzie.
Druga warstwa, już ostatecznie za chwilę kończymy to malowanie. Przyglądam się, czy jest dobrze dolane. Wiadomo, motocykle są malowane jakby trochę bardziej na gładko niż samochody, ale niekoniecznie, nie zawsze. To jest dosyć duża struktura. Na przykład Kawasaki, z tego co tam oglądałem oryginalne malowania, to dosyć są mocno strukturalne, także można spokojnie dopasować strukturę sobie tego lakieru. Tu już efekt końcowy. W miarę gładko udało nam się to położyć. Zostanie tak naprawdę usunięcie jakichś drobnych wtrąceń. Jak widzicie, pewnie gdzieś tam jakieś mikropyłki się powklejały.
Pero la nieve se derrite como mis sentimientos.
No dobra, tu widzimy już skończone lakierowanie i tu jest taka kreseczka, nie wiem czy ją widać, to jest po tej taśmie, ale jakby tam lakierem nie wchodziliśmy, więc to tak naprawdę idzie paznokciem zdrapać, to jest tylko jakby pozostałość kleju po taśmie. Postaram się to jakoś tu lepiej pokazać. O, tutaj może lepiej to widać. Tu jak wiadomo stary lakier, nowy lakier i on jest tak wycieniowany, że teraz wystarczy tutaj papierem 3000 bądź 2500 zapolerować to przejście i będzie to niewidoczne. Tutaj widzicie etap polerowania. Zabrałem sobie elementy do wysuszenia w domu. Zawsze cieplej, teraz mam taki okres zimowy. I po prostu biorę papier 2000 na mokro. Są oczywiście techniki polerowania sucho, ale ten lakier był jeszcze dość miękki, więc nie chciałem ryzykować stworzenia jakichś tam świńskich ogonków szlifierką i tak dalej, więc wziąłem po prostu papier 2000 na mokro. Pamiętać trzeba o tym, że papier musi poleżeć z 20 minut w wodzie, zanim zaczniemy nim pracować. I usuwamy wtrącenia. Gdzieś tam pod palcem czasem wyczuwamy jakąś drobinkę kurzu. Oglądamy sobie jeszcze pod świetlówką, tam mam właśnie taką zawieszoną, taki miecz <laughs> świetlny i oglądam sobie całą powierzchnię, wycinając po prostu każdy detal, szczegół, tak? Motocykle są dosyć specyficzne. Każdy się tam z bliska przygląda, jak my siedzimy na tym motocyklu, z bliska wszystko widać. Może nie możemy sobie pozwolić na jakieś tam wielkie wtrącenia w lakierze. Tutaj poleruję przejście, to które wam pokazywałem, czyli tą krawędź. I tak naprawdę taki lekki ruch i już tego przejścia nie mamy. Dobrze, gdy skończymy pracę papierem 2000, można przystąpić do papieru 2500 bądź 3000, na przykład Trizac. W tym przypadku takim wilgotnym padem, broń Boże nie zamaczamy go w wodzie, on po prostu pracuje taki półwilgotną metodą. Po tym wycięciu Trizaciem używamy sobie mleczka One Stepa plus twardy pad. W tym przypadku 75 mm gąbka sprawdza się bardzo fajnie do takich małych motocyklowych elementów. I małe obroty na wkrętarce. Można użyć tak naprawdę jakiejkolwiek maszyny, mi tam było wygodnie po prostu na akumulator wkrętarkę wziąć. I polerujemy do stopnia połysku. Drugi krok to jest, można tak naprawdę użyć to samo mleczko z miękkim padem, bądź wykorzystać mleczko T2. To jest marka Bright, tak? One Step z firmy Bright, to sama gąbka. Mają też drugie mleczko T2 do wykończenia takiego antyhologramu. Tutaj akurat praca rotacją, ze względu na prędkość jakby wycięcia, tak? Mam też maszynę pneumatyczną Dual Action, z tym, że to jednak jest dosyć tam powolna praca, ma mały skok talerza, więc długo trzeba pracować, no ale też trzeba uważać na to, że rotacją bardzo łatwo przegrzać gdzieś lakier, tym bardziej, że plastikowe elementy inaczej zupełnie oddają ciepło niż stalowe czy aluminiowe. Trzeba uważać, żeby się gdzieś tam nie poprzecierać. Kolejny element polerujemy.
Zwracając szczególną uwagę na krawędzie, rotacja jednak na krawędziach bardzo mocno grzeje ten lakier. A jak wiemy, lakier na krawędzi, że tak powiem, naciąga się, więc jest go tam sporo po prostu mniej. Jakby na płaskiej powierzchni możemy sobie pozwolić na dużo bardziej agresywną pracę. Taką ciekawostkę wam powiem, jeżeli jest lakier uplastyczniony bądź jest niespolimeryzowany do końca, polerowanie często wiąże się z tym, że na drugi dzień trzeba jednak troszkę poprawić ten element. Potrafi zgasnąć w tym miejscu, w którym wycięliśmy papierem jakiś tam drobny pyłek i trzeba ponownie na drugi dzień to pospolerować. Delikatnie, co prawda, wystarczy to tam ruszyć miękkim padem i jest z powrotem połysk. Po prostu jakby ten proces musi się skończyć i jeżeli otwieramy politurę, no to wszystko paruje. I ten połysk po prostu się traci, tak? To jest naturalne zjawisko, że to rozpuszczalniki jakby naruszają ten połysk. I to nie jest związane z tym, że na przykład mleczko wam wypełnia rysy i po wymyciu izopropylem po prostu pozbywa się tych wosków wypełniaczy. Po prostu tak jest, tak? To chemia jest i musi to odparować.
Pero no sé necesidad de nuestra relación.
No i dobrze, to jest efekt końcowy. Wzięliście proces lakierowania. Czyli tak, tutaj przechodziliśmy, tak, na stare poszycie. Czyli tu był cały ten element dotąd lakierowany. Można sobie obejrzeć właśnie przy pomocy lampki, czy nie widać jakichś plam. Taką metodą właśnie kropelkową można sobie fajnie takie sreberko wycieniować. A tutaj mieliśmy to w ten sposób tutaj i tutaj, tak? I też nie ma żadnych kresek ani cięć lakieru w taki sposób, gdzie mogłoby to być widoczne już na pierwszy rzut oka. Wiadomo, że jak ktoś tam się bardzo przyjrzy, to pewnie jakiś specjalista, lakiernik znajdzie, tak? Miejsce, gdzie to mogło być cieniowane, ale no myślę, że z możliwością ratowania naklejek można po prostu tak sobie to polakierować. Tym bardziej, że tutaj jest element idealny, tak? Nic tu się od kluczyka nie podrapało i no jest trochę może obite tu delikatnie od kluczyka, bo to jednak tu stacyjka jest. No ale to też jest jakaś tam opcja pomalować.
Disfruto estar contigo.
Dobrze, biegniemy już do końca filmu. Chciałbym też podziękować wszystkim widzom za aktywność pod filmami, za komentarze. Zachęcam do komentowania, pytania i zostawienia lajków, tak, subskrypcji. Walczymy o pierwszy 1000 subów. W przyszłości już jest klient kolejny, tak, jeden z widzów zostawił u mnie samochód do naprawy, także będzie relacja z naprawy błotników. Tak, lakierowanie 4 elementów, być może coś tam jeszcze z blacharki, bo coś czuję, że jednak ta Blacharka będzie do zrobienia. Także no, klient po obejrzeniu filmów na YouTubie stwierdził, że przyjedzie do mnie 250 km i chce u mnie pomalować auto. Także dzięki za zaufanie i do zobaczenia.